Czołem Wielkiej Polsce. Wczoraj było na gorąco, dzisiaj na chłodno. Chciałem poruszyć temat tak zwanego powstania w getcie warszawskim i temat powstania warszawskiego. Akurat przypadają dni, jest początek sierpnia, są dni, gdzie jest rocznica rzezi na Woli, gdzie z Niemcami współpracowali Ukraińcy, którzy zasłynęli w swojej brutalności w mordowaniu Polaków. No i obchodzimy tę rocznicę bitwy, znaczy bitwy, Powstania Warszawskiego od roku 67. Natomiast mało kto pamięta albo nie chcą wiedzieć, że zaraz po wojnie komuniści postawili pomnik. Ale komu? Pomnik tak zwanego powstania w getcie warszawskim, który w roku 46 już ten pomnik był. Był to pierwszy pomnik w Warszawie, jeszcze zburzonej, jeszcze nieodbudowanej, a już pomnik, który powielał kłamstwo. I ci dygnitarze komunistyczni, Żydzi oczywiście, oddawali hołd powstańcom żydowskim, składając wieńce przy tym pomniku tak zwanego powstania w getcie. No i uwiarygadniali to kłamstwo, które trwa do dzisiaj. Sam Edelman mówił, że powstania nie było, że to była tylko ruchawka współpracowników Hitlera, którzy zbuntowali się, jak Niemcy zaczęli z ich szeregów wybierać ludzi i wywozić, no nie? No to się zbuntowali ci współpracownicy i tak to wyglądało. Pamiętajcie, że ten komunistyczny pomnik, on nie powinien być w Warszawie, on powinien być rozebrany w sposób prawny, bo to są przecież przepisy o zakazie propagowania komunizmu, a to jest pomnik komunistyczny w getcie. Komunistyczny pomnik do rozbiórki. Tam obok jest teraz Muzeum Muzeum Polheist. Muzeum Polin, czy Polheist, no jakoś się tak to nazywa. I pamiętajcie, tu jest Polska, a nie Polin. I nie pozwólcie, warszawiacy, aby kpiono z polskich ofiar, a hołbiono symbole komunistyczne, jakim jest pomnik tak zwanego powstania w getcie warszawskim. Tyle o tym pomniku, o powstaniach. Czołem Wielkiej Polsce, mówił BartlomiejKurzeja.